Dzień dobry, z tej strony Gosc X. Jestem jeszcze niedoświadczony na YouTube'a, więc początkowo moje filmy będą słabe. Dzisiaj zrobię swój pierwszy film. Ogólnie w swych filmach będę przedstawiał, będę coś mówił o piłce nożnej, głównie Realu Madryt, oraz też pokazywał, gram w FIFA. Dzisiaj w FIFA zagram Arsenalem przeciwko Chelsea Londyn. Jeżeli Wam film mój się spodoba, proszę o lajka. Proszę też o subskrypcję dla mojego kanału.
Mecz Arsenal kontra Chelsea.
Witamy Państwa w Emirates Stadium. Witają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Mecze Chelsea z Arsenalem stały się w ostatnich latach nową, ważniejszą kategorią derbowych spotkań, zastępując tradycyjne derby zachodniego Londynu.
Tutaj widać mój skład. Wystawiłem najsilniejszych, bo to Chelsea, drużyna lokalna, więc trzeba silną drużynę wystawić.
W długiej historii tych meczów częściej wygrywał Arsenal.
Nacho Monreal.
Dobra.
Czego możemy dzisiaj spodziewać się po piłkarzach Arsenalu, Włodku?
Obrońca włączający się do ataku to zawsze zawodnik do wymiany.
Dobra. A to był faul!
Dobra decyzja arbitra.
Żółta kartka przede wszystkim.
Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
Dobra. Aj, przynajmniej rzut wolny, tyle dobre. Strzel go na bliższy słupek.
To mógł być niebezpieczny rzut wolny i naprawdę niewiele brakowało.
Nie trafił. Chociaż kiedyś dobrze strzelałem.
Widział już piłkę w bramce.
Giroud.
Oj, dobra. Czy, to, czy się zrehabilituje?
Ramsey.
Strzela!
Coquelin! Prosto w bramkarza.
I broni.
Ma szansę dograć w pole karne.
Dobra.
Dobra sytuacja, niebezpiecznie. I teraz świetna interwencja bramkarza.
Już łapię, dobra. No to teraz ruszamy szybkim kontratakiem. Chłopaki, strzelam bramkę. Dobra, Sanchez skrzydłem, skrzydłem. Oj, uciekł od wślizgu.
Może być groźnie.
Dośrodkowanie. Ciao.
Özil! Gol Arsenalu!
Gol!
Piłka w siatce!
Gol!
Jest jedna swoją drużynę. Widać u nich nieskrywaną pasję do piłki.
Bez dwóch zdań. No i pewnie humor poprawia im fakt, że Chelsea to cały czas ścisła europejska czołówka.
Dobra, dobra. Już się mecz kończy, zaraz to wygram. Nakliczę na tego gola dwa zero, taki dla pewności.
Pięć minut dzieli nas od końcowego gwizdka. Sędzia pokazuje, że był faul, piłka dla przeciwników Chelsea.
No, jeszcze rzut wolny na koniec, może mi się uda go zdobyć. Dośrodkuję na dalszy słupek i główką spróbuję strzelić. No i niestety nie wyszło, bramkarz ma piłkę.
Kapitalnie wychwycił.
Trudno, prowadzę. To już doliczony czas gry wygram na stówę.
Coquelin.
Nie ma szans, aby wyrównali.
Sanchez.
Dobra, ja może na dwa zero strzelę. Nie, jednak nie.
Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali.
Dobra. Wygrałem i to najważniejsze, proszę Państwa. I